Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym przetestujemy sobie nową wiosenną mini kolekcję Bell, która dopiero co pojawiła się w Biedronkach. I pomijając jej szatę graficzną, która sprawia, że już ciężej mi się oddycha, to słuchajcie, tak naprawdę mamy w tej kolekcji dwie części. Część pielęgnacyjną oraz, trzymajcie się, część do konturowania na mokro. I know! Także słuchajcie, jeżeli jesteście tak samo podekscytowani tym testem jak ja, to nie ma co przedłużać. Rozpoczynajmy. Zaczynamy od bazy pod makijaż o nazwie Express Beauty Prep and Prime, która ma za zadanie wyrównywać koloryt naszej cery, przedłużać trwałość naszego makijażu oraz optycznie wygładzać naszą cerę. Dodatkowo ma w sobie pochodną kwasu hialuronowego, betainę oraz olejek rycynowy. Słuchajcie, ja zapłaciłam za nią trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jeszcze pochylmy się sekundkę nad tą szatą graficzną. Jest to połączenie pomarańczki oraz, a może nawet brzoskwinki, brzoskwinki i fioletu. To jest miód na moje mancisowe serce. Mam nadzieję, że Wy macie podobne odczucia. I słuchajcie, zobaczmy sobie w takim razie, jak ten produkcik będzie wyglądał w środku. Moja skóra po wakajkach, słuchajcie, jest wysuszona na wiór niemalże. Więc ja totalnie potrzebuję dodatkowego nawilżenia oraz wygładzenia i przygotowania w ogóle pod kolejne kroki makijażowe. Słuchajcie, ona wygląda w następujący sposób. Ma odcień taki... Ciężko właśnie mi zdecydować, słuchajcie, ja się na nią patrzę i dla mnie ona jest raz troszkę bardziej różowa, a raz trochę brzoskwiniowa. Hmm, can't decide. Ale pachnie? Tak czymś pachnie. Trochę słodkawo, ale nie ma jakiegoś takiego bardzo zdecydowanego, zdecydowanego zapachu. Pod moją, pod moimi palcami jest taka bardzo aksamitna. I słuchajcie, nałożymy ją najpierw na połowę mojej twarzy, żeby zobaczyć, czy tu będzie jakaś różnica, czy też nie. No ale zaraz się okaże. Dobra, jeszcze moje czółko, biedne, popalone, w ogóle swoją drogą, jak z tej strony będziecie widzieli na przykład, że schodzi mi skóra, o, co widać tutaj, no to jakby guilty. W ogóle słuchajcie, co ja zrobiłam na tych wakacjach? Opaliłam sobie, znaczy widać, jak posmarowałam się po prostu jak głupek kremem, kończąc yy, z linią włosów. A jako że roszpunką nie jestem, nie mam bujnych włosów, to słuchajcie, pod takimi biednymi tutaj, o, bokobrodami, albo na przykład tutaj, gdzie mam takie lekkie zakola, dojechało mi słońce, <laughs> widzicie w ogóle tę linię? Tutaj. No i ja jestem opalona tak jakby tutaj, tutaj i słuchajcie, mam opalone total ucho, a po tej stronie, zobaczcie, ono nie jest opalone. Hit! Po prostu to takie coś tylko ja jestem w stanie zrobić, także to ja z opalonym uchem, proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, rozprowadziłam tę bazę na mojej twarzy i zobaczmy, co tu się wydarzyło. I czy coś się wydarzyło. Patrząc na wykończenie na skórze, widzę, że ta strona jest troszeczkę bardziej jakby zmatowiona może, niż ta moja druga strona, gdzie nałożyłam już jakiś czas temu serum takie nawilżające do twarzy.
Czy tu się może troszeczkę pory są mniej widoczne? Tu się wydają mi jakieś takie głębsze. Tak, także coś tu się minimalnie wydarzyło. O, o, dobra, czuję lepkość. To jest bardzo dobra informacja, bo do tego, co jest lepkie, przyklejają się lepiej podkłady. Tak, jesteśmy w domu. Mam taką nadzieję. Na razie odczucia są naprawdę bardzo spoko. Kolejnym produktem jest Express Anti-Puff Eye Gel, czyli jest to żel, który ma zmniejszać opuchliznę pod naszymi oczami. Słuchajcie, dzisiaj mi się przyda idealnie, mam jeszcze total jetlaga, także yy, no, obudziłam się lekko zapuchnięta, nie będę ściemniać. I tak, jeżeli chodzi o jego cenę, to on kosztuje dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć jako chyba jedyny z tej kolekcji, bo cała kolekcja kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. W sensie każdy produkt kosztuje trzynaście, po trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nie cała kolekcja. To by było dopiero życie, żyćko. Dobra, sprawdźmy w takim razie, jak wygląda ten oto produkcik i czy on sprosta moim biednym, przesuszonym okolicom pod oczami. Słuchajcie, wygląda w następujący sposób. Jest to chyba taka dość zbita konsystencja, ale dodatkowo żelowa. Uuu, no to jest ciekawe, bo jakby ja czuję tę żelowość tej konsystencji, zresztą widać moim zdaniem, ale nie czuję, żeby to był taki yy, jakby płytki efekt, czy że to jest taka jakby bogata, żelowa konsystencja. Proszę Państwa, co tu się wydarzyło w ogóle? Odsłaniam moje spalone ucho i zobaczmy, jak ten produkt będzie nakładał się pod moje oczy. Jaki to będzie efekt? Czy tu się w ogóle coś zadzieje? Czuję, że jeszcze muszę trochę tego dołożyć, szczerze mówiąc. Naprawdę, ja tutaj ewidentnie moja skóra potrzebuje się napoić mocniej. <laughs> Trochę ją przesuszyłam i tak. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Też wydaje mi się, że ta skóra jest bardziej matowa. Na pewno. Zobaczcie. Czy, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Tutaj ta strona, czekajcie, wezmę moje włosy za uszy. Tutaj widać tak jakby rozświetlenie jeszcze po, um, po produktach, które nałożyłam wcześniej, a tutaj jest moim zdaniem taki trochę matowy vibe. Ojej, to jakoś szybko przeschło. Oj, oj nie, o Jezu, nie. Nie. Widzicie to? Co to się stało? Co to się, się, się stało? O mój Boże, zobaczcie to z bliska. Nie no, wy musicie to zobaczyć. Zobaczcie, po tej stronie mam nałożony zwykły krem pod oczy, a po tej ten produkt. I patrzcie, jak, jak to wygląda, jak ja się uśmiecham. O Chryste. Nie no, pod palcem ja się czuję, jakby ta skóra była taka turbo wysuszona, a nawet jakby była na niej jakby taka trochę niezmyta maseczka, coś takiego. Wygląda to bardzo, ale to bardzo źle. Ja się zastanawiam, czy jakby na to można nałożyć jeszcze krem. Zobaczcie w ogóle, jak ten produkt wygląda po zaschnięciu na skórze. On tak jakby tworzy taką skorupę, aż bym powiedziała. I tak jakby zastyga w taki dziwny sposób. Zobaczcie, mi się wydaje, że ja nawet będę w stanie go jakoś tak trochę zrolować. On tak jakby widać, gdzie się kończą jego krawędzie, a krawędzie wyglądają tak, jakby po prostu jakbyście nie ściągnęli maseczki peel off z twarzy. Why? Why?
No dobra, słuchajcie, trzeba to wziąć na klatę, no. Co ja mam zrobić? Nic nie zrobię. Muszę nałożyć ten wspaniały produkt na drugą stronę e, mojej twarzy. I wiecie co? Zrobimy w ten sposób. Nałożę go też tutaj. A po prostu na jedną stronę próbuję, spróbuję jeszcze nałożyć na to krem. Żeby może, nie wiem, może jak coś się niesamowitego tutaj wydarzy i moja skóra nagle stwierdzi, że uuu, ten produkt w połączeniu z kremem to ideał. No nie wiem, czy tak się wydarzy, ale zróbmy to. Zobaczcie, jeszcze on nie zastyga tutaj i to nie wygląda tak źle jak tu. <laughs> Nie chcę tak wyglądać. Dobra, jedziemy z kremem. I zaraz zobaczymy, czy tutaj situation się poprawi. Nakładam taką naprawdę sporą warstwę. Będziemy musieli poczekać, aż to się wszystko wchłonie. No i hmm, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. W międzyczasie można zobaczyć, jak jakby, co, co tu się stało po tej stronie mojej twarzy. Jakby znowu. Ja niemalże widzę, dosłownie ja widzę, dokąd jest nałożony ten produkt. O, tutaj to idzie wszystko. Bo moja skóra z takiej sprężystej i fajnej, tu na, nagle widać tak jakby taką krawędź nawet białą, gdzie, o, widzicie to? O, no do, o, patrzcie, jak to widać. Gdzie ten produkt się kończy. I co, o Chrystusie, co tu się wydarzyło? Błagam, już was do siebie przybliżam. Czy widzicie, jak to wygląda? Dokładnie widać to miejsce, gdzie ten produkt się kończy. O, a tu na końcach to się po prostu robi naprawdę jakaś masakra. Z dobrych wiadomości to ta strona została odratowana moim zdaniem w jakiś sposób. Yy, przez to, że nałożyłam yy, na nią krem, mój sprawdzony, nawilżający. Ale wiecie co, ja czuję, że normalnie po jakby nałożeniu tego kremu, który już mam sprawdzony, bo to jest Bobbi Brown Hydrating Eye Cream, to ta skóra jest bardziej nawilżona. Ja, na, o, na, ja nadal tu widzę to, że ona po prostu jest przesuszona. Jestem w trakcie teraz robienia makijażu i słuchajcie, muszę powiedzieć Wam tak, że jeżeli chodzi o krem B B, który właśnie nakładam na twarz, to on leży spoko na tej bazie. Tak jakby wygląda dokładnie tak samo jak yy, zazwyczaj, gdy go nakładam. Może troszkę bardziej matowo, to, trochę taki jakiś mam feeling, yy, ale ogólnie wygląda ok. Natomiast słuchajcie, sytuacja pod moimi oczami <clears throat> jest nieakceptowalna, krótko mówiąc. Używam produktu, który jest naprawdę przeze mnie sprawdzony, jakby to jest korektor z N Y Xa Bare With Me, który no naprawdę to jest moje tam chyba drugie albo trzecie opakowanie. I on daje zazwyczaj pod moimi oczami takie aż mokre wykończenie. Tu Sahara. Po prostu Sahara, pomimo tego, że nałożyłam jeszcze na to, jakby na tę bazę krem, więc no dla mnie to jest naprawdę ciężki niewypał. I przyznam szczerze, że aż mi słabo na samą myśl, że ja muszę nałożyć na to jeszcze w ogóle yy, jakiś puder, bo tu po prostu jest Sahara. Na przykład w takie miejsca, gdzie nie, do, nie dołożyłam kremu aż tyle, ile powinnam. O, normalnie po prostu tutaj aż, aż, aż zagina mi się skóra.
A juto. Co powiem więcej? Ja mam wrażenie, że się odkleja od tego korektor w ogóle, widzicie? Tutaj na przykład moją dolinę łez, jaka jest mocno zaznaczona, a ja tutaj dokładałam yy, korektor Start. Także to jest yy, nie do zdarcia korektor, jakby takie rzeczy się nie dzieją. No sami ocencie, jak to wygląda. Just saying. Dobra, kończę jeszcze makijaż, no i mam nadzieję, że przejdziemy do tej takiej fajniejszej części teraz, bo będzie <laughs> konturowanko na mokro. Zacznijmy zatem od Express Contour Liquid Bronze. Słuchajcie, to jest produkt, który jest dostępny tylko i wyłącznie w jednym odcieniu zero jeden Chocolate Glaze. Ma mieć bardzo uniwersalny kolor, który ma pasować wszystkim. Zaraz się okaże, czy tak rzeczywiście jest. A co on ma jeszcze tutaj dawać? Ma mieć lekką konsystencję, idealnie blendować się z innymi podkładami, zawierać ekstrakt z kwiatu hoja. Pierwszy słyszę, szczerze mówiąc. No więc dobra, zobaczymy. No i on też kosztuje oczywiście trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Już to mówiłam, ale będę to powtarzać, jakby ktoś, wiecie, tutaj troszeczkę mnie przewinął. I hmm, kolorek, szczerze mówiąc, wydaje się być raczej uniwersalny, ale troszeczkę iść według mnie w chłodniejszą stronę mocy. Co sądzicie? Wykończenie ma na razie bardzo kremowe. No, dobrze to wygląda. I ja go tak mocniej rozblenduję na mojej dłoni. Ja też, słuchajcie, jakby na mojej dłoni może się wydawać, że ten kolor jest troszeczkę inny, bo ja zazwyczaj mam ciało mocno opalone właśnie po wakacjach, gorzej z twarzą. Twarzy nie opalamy, prawda? Przynajmniej ja staram się nie opalać. Więc dobra, moczę mojego Beauty Blendera i let the magic happen. Uff. No dobra. Chcę go jeszcze trochę więcej, bo widzę, że on nie jest jakiś taki mega napigmentowany. Według mnie ewidentnie jest po chłodnej stronie mocy. Jakbym miała powiedzieć. Czy jeżeli miałabym go zakwalifikować po której stronie, to raczej byłby on po chłodnej stronie mocy. Słuchajcie, bardzo ładnie się rozblendował. Daje mega ładne wykończenie. Takie, no właśnie niemalże mokre, ale ja chcę go więcej. I want more. Dobra. Robię again to samo i teraz może troszeczkę będę bardziej odważna. Zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Ale chcę go jeszcze dołożyć trochę więcej. Widzicie? Jakby jego nie da się jakoś tak mocno budować, mam wrażenie, że on uzyskuje jakiś tam określony kolor na twarzy, ale słuchajcie, no nie mogę powiedzieć, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dobra, nałożę go jeszcze na moje czoło, wyjątkowo. Tylko że zazwyczaj brązo, tych takich um, kremowych brązerów nie używam właśnie przy linii włosów, bo mam tłuste je po sekundzie dosłownie, ale to jest bardzo ładny kolor. Natomiast według mnie bardziej nadający się właśnie do konturowania.
twarzy, nie? Znaczy w sumie on tak się nazywa, także tak, tak. Do konturowania naprawdę wygląda, zobaczcie, no wygląda po prostu pięknie. Muszę Wam powiedzieć, że jestem autentycznie w szoku tego, jak on się łatwo wyblendował. Zobaczcie, ja nie zmywałam go z dłoni. Ja po prostu go tak jakby zebrałam gąbką i zobaczcie, jak on się wtopił jakby w moją skórę. Tak samo tutaj. Bardzo mi się podoba ten efekt, aczkolwiek ja potrzebowałabym czegoś troszeczkę mocniejszego, bo wydaje mi się, że tego efektu nie do końca, jakby ten efekt nie do końca jest do budowania. Tak jakby on ma swoją określoną y, pigmentację i już jakby więcej moim zdaniem nie jesteśmy w stanie pójść, aczkolwiek ja od razu Wam zaznaczę, że ja jestem świeżo po wakacjach i ja naprawdę jestem teraz w takim szczycie opalenia moim, także może tego nie widać tutaj w kamerze, ale ja używam, no przykładowo, na przykład znam najciemniejszego teraz kremu B B, także naprawdę jakby ja nie ściemniam. I zobaczmy w takim razie, jak wygląda, jak wygląda kolejny produkt. Nie ten, tylko ten. Dobra. To jest yy, taki no róż w sticku, tak bym go określiła. Nazywa się Express Fresh Blush i kolorek jest piękny z tego, co widzę. Bo oczywiście ja musiałam to zrobić. Nie pachnie niczym, tak jakby daję wam znać. Ale odcień ma taki nie do końca oczywisty. Bo zobaczcie, on jest tak jakby bardzo jasno różowy. Troszeczkę mi odcieniem przypomina e, konturowanie z Mio, e, wypuszczone przez Beauty Vitrix, przez Vanessę. Natomiast jakby ja trochę też widzę w nim takie lekko brzoskwiniowe nuty. No on jest taki, taki, kurczę no, niejednoznaczny, tak bym powiedziała. Ja póki co postaram się nałożyć ten produkt z mojej dłoni gąbeczką, tak wolę. I zobaczymy, co on tutaj u mnie zrobi. Słuchajcie, ten odcień jest przepiękny. Ja się go jakoś boję nakładać prosto z tego sticka. Zaraz zobaczymy. Na razie go nałożę gąbeczką, bo tutaj z tego, co widzę, jakby moim zdaniem jemu to służy. I zobaczcie, tak samo daje przepiękne wykończenie na skórze, takie właśnie lekko lśniące, lekko takie połyskujące. Ta skóra no, wygląda dosłownie, jakby była taka mega nawilżona i aż mokra z tego wszystkiego, ale trochę jeszcze chciałabym, żeby jakby ten efekt kolorystyczny był wzmocniony, więc dobra, próbujemy w takim razie. Nakładam go tutaj prosto z tego sticka i teraz będę próbowała go troszeczkę rozblendować. Czy to się udaje? Chyba się udaje, z tego co widzę. No, kolor jest przepiękny, ale według mnie raczej nadaje się dla bladziochów bądź no takich średnio opalonych ludzi. No słuchajcie, pięknie wyglądają te policzki, nie?
Są takie, mm, takie, mm, aż mam je ochotę tak ścisnąć, tak jak taka babcia stara tak targa dzieci za te policzki. To ja mam ochotę tak zrobić sobie. Ale nie chcę sobie zepsuć makijażu. <laughs> Dobra, muszę się powstrzymać. Słuchajcie, no ale efekt jest po prostu cudowny. Wygląda, jakbym miała taką glass skin. Mm, cudownie. A jeszcze jeżeli chodzi o ten produkt, to w ogóle swoją drogą e, on ma w sobie olej kokosowy, olej rycynowy i witaminę E. A odcień nazywa się Pink Aurora. Dobra, przechodzimy w takim razie płynnie do ostatniego już produktu, a mianowicie Express Glow Highlighter. I to jest z kolei stick, oczywiście z rozświetlaczem. I co tu jest napisane? No też tutaj mamy jeden uniwersalny odcień Glass Skin, przynajmniej tak się nazywa odcień Glass Skin. Czy ja nie powiedziałam, że ja mam Glass Skin przed sekundą? <gasps> Jezu, O M G, we're meant to be. No i sprawdźmy w takim razie, jak ten odcień będzie się prezentował. Z tego co widzę, to on troszeczkę jest taki bardziej brzoskwiniowy, tak mi się wydaje. Czekajcie, muszę zetrzeć tutaj ten mój różyk z ręki, żeby nam się tutaj nie mieszały te odcienie. I sprawdźmy, jak ten kolega będzie u mnie wyglądał. Tak, moim zdaniem on ma jakiś taki różowo-brzoskwiniowy vibe, ale czy wy widzicie ten glow? Oh my god. No to konturowanko, powiem wam, że sprawiło, że jestem szczęśliwa. Nałóżmy go zatem w taki sam sposób, jak robiłam to poprzednio. Najpierw przy pomocy gąbeczki. Nie, dobra. Szybko się rozmyśliłam, jedziemy z grubej rury. Ja chcę go widzieć tutaj bardziej. <laughs> Słuchajcie, no pięknie to wygląda. Pięknie. Ale tak jakby, zobaczcie, on już sobie, jakby mam wrażenie, że samo to wykończenie ma tyle glowu, że jakby widać, że to jest mocniej świecące z tej strony, ale już nawet sam ten róż daje po prostu tak piękny efekt, że O M G. Bosko to wygląda. I ten odcień jest naprawdę totalnie, totalnie właśnie mm, taki uniwersalny. Zobaczcie, ani on nie jest za ciemny, ani nie jest za jasny. Jest właśnie taki, w takim idealnym brzoskwinkowym odcieniu, który idealnie się wtapia jakby w odcień skóry. Glow jest nieziemski, nie jest wymuszony w żaden sposób. Jezu, no pięknie to wygląda. Słuchajcie, aż zróbmy to jeszcze wspólnie. To będzie krótki filmik. Przynajmniej mam taką nadzieję. Znaczy nie mam takiej nadziei, ale ja tyle gadam, że czasami mi się wydaje, że filmik będzie krótki, a się okazuje, że <laughs> czterdzieści minut. Także nie chcę mówić e, zbyt wcześnie przed montażem. I'm dead. Cudownie to wygląda. I szczerze mówiąc, patrząc jakby na ten kontur, jakby aż zapomniałam o tym, jak wygląda sytuacja pod moimi, pod moimi oczami. Także Bell, good freaking job. Dobra. Ko- ha, czekajcie, czy ja nałożę jeszcze ten produkt na moje oczy? Tak, tak zrobię. Why not? To zróbmy tak. Nałożę sobie tutaj przy samych jeszcze yy, kącikach tych moich zewnętrznych ten różyk, tak żeby troszeczkę dojść do jakiegoś takiego mini koloru.
Dobra, świetnie to wygląda. Zróbmy dokładnie to samo z drugiej strony. I ja myślę, że to może być bardzo fajny sposób na taki bardzo właśnie soczysty, wiosenny makijaż. Ja jakby uwielbiam takie opcje. Hmm, dobra. Ja od razu mówię, że to nie jest jakieś takie mega widoczne, no widzicie sami, prawda? To nie jest jakiś taki turbo kolor, ale moim zdaniem, no tak jakby co, coś w tym jest. Ta soczystość jakoś tak sprawia, że ja nie mogę przestać używać tych produktów. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało na moich powiekach z kolei. <laughs> Zaraz się okaże. Dobra. No ładnie się błyszczy. Naprawdę ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda, ale na policzkach. Detronizacja milion procent, naprawdę. Tak jakby tutaj wszystko jest spoko, to jest taki bardzo lekki, właśnie rozświetlony efekt i to wygląda, jakby taka, ta skóra była taka trochę mokra, ale na tych policzkach takich, które są, wiecie, jeszcze takie same z siebie mocniej napięte, ten efekt. God damn, god damn, god damn! Umieram. Okej, słuchajcie, tym optymistycznym akcentem dokoń- kończymy, no tutaj, no nie mam co więcej testować, chociaż bardzo mi przykro. Także słuchajcie, zapraszam Was na podsumowanie. Podsumowanie jak zwykle przeprowadzę chronologicznie, a mianowicie zacznę od bazy Express Beauty Prep and Prime. Jeżeli chodzi o tę bazę, to tak, moim zdaniem ona tak jakby nie robi jakiegoś takiego efektu wow na skórze, ale dodatkowo ją nawilża, moim zdaniem trochę wygładziła moje pory, także jakby spoko i daje troszeczkę bardziej, minimalnie bardziej matowe wykończenie niż tak jakby po po prostu nałożeniu serum na twarz. Także yy, moim zdaniem po prostu głównie nawilża skórę, no i jestem bardzo ciekawa tego, czy przedłuży trwałość mojego makijażu, bo była właśnie lekko lepka, co mi się bardzo spodobało. Także jeszcze dam Wam znać yy, na podsumowaniu, jak ona się u mnie sprawdziła. Ogólnie moje wrażenia są yy, takie, no spoko, pozytywne. Natomiast o, ten gagatek A Express Anti-Puff Eye Gel, big no no. Słuchajcie, ten produkt zrobił katastrofę pod moimi oczami i tak naprawdę ja nie, nie wiem, do czego on ma służyć. Znaczy, oprócz tego, że ma w sobie kofeinę, która jest bardzo fajnym składnikiem pod oczy, może on rzeczywiście ma jakieś takie działanie, które, nie wiem, sprawia, że skóra pod waszymi oczami będzie, e, nie będzie jakaś taka opuchnięta, ale mi się nawet nie chce tego sprawdzać, szczerze mówiąc, bo jakby to, co on zrobił ze skórą pod moimi oczami, to jest naprawdę hardcore. Tak jakby mam wrażenie, że sprawił, że moja skóra, na której nic nie było, stała się starsza o jakieś piętnaście lat. Sprawił, że była totalnie wysuszona. On nie wchłania się w skórę, tylko tak jakby leży na niej jak maska peel-off, jak dla mnie. I nawet było widać jakby gdzie się kończą krawędzie tego produktu, bo tam był taki niezdrowy, matowy brak błysku i obciążenie. Naprawdę coś strasznego. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czemu Bell wypuściło taki produkt w tak fajnej kolekcji, ale to jest naprawdę moim zdaniem pomyłka, także bardzo, ale to bardzo Wam ten produkt odradzam. I słuchajcie, nawet po tym, jak nałożyłam na niego krem, który jest u mnie jakby sprawdzony, jest sprawdzony moim kremem, to to tej sytuacji nie uratowało. I tutaj sytuacja wygląda naprawdę sucho i niedobrze. Także Niestety antypolecajka, ale przejdźmy teraz do bardzo, ale to bardzo pozytywnych aspektów tego testu. A mianowicie produkt do konturowania, bronzer, który, słuchajcie, no wygląda po prostu pięknie na mojej skórze. Pięknie. I moim zdaniem ma cudowny kolor, który jest no uniwersalny, ale raczej jednak idący w stronę właśnie taką zimniejszą. Słuchajcie, ten produkt się tak łatwo rozkłada na skórze, że ja dawno nie widziałam, żeby coś się tak łatwo blendowało. To jest po prostu parę ruchów i on już tam wsiąka. Naprawdę, wygląda wspaniale, daje taki lekki pobłysk, ym, takie uczucie jakby, że ten policzek jest taki nawilżony, taki zadbany, taki pękaty, taki mm, świetny. E, także bardzo mi on przypadł do gustu. Jedyna rzecz, która mi tutaj, mm, którą bym zmieniła, to jest to, żebym chciała, żeby on miał trochę więcej pigmentów w sobie, tak jakby więcej po prostu dawał koloru na policzkach, bo mi trochę tutaj tego zabrakło. Ja też wiem, że jestem turbo jakby opalona jak na siebie teraz, więc jakby takie produkty będą trochę mniej widoczne, ale no jednak fajnie by było, gdyby ten efekt dało się jakoś budować, a tutaj moim zdaniem tego nie ma. To jest jakby maks, który ja uzyskałam na twarzy i troszeczkę mi tutaj brakuje, natomiast bladziochy, no i osoby, które tak jakby miały taką neutralną, mniej więcej skórę, myślę, że będą naprawdę z niego zadowolone. Przejdźmy teraz do różu w sticku, który no swoim, swoim kolorem już mnie urzekł, szczerze mówiąc, no bo to jest kolor naprawdę moim zdaniem dość rzadko spotykany, bardzo jaśniusieńki taki różyk, który wpada troszkę w brzoskwiniowe tony, naprawdę po prostu ten kolor jest przepiękny, bladziochy again i jakby osoby o neutralnej kolorystyce, kolorystyce, Boże, no, neutralnym kolorze skóry będą naprawdę, ale to naprawdę zachwycone, bo też to, jaki on daje jakby look na policzku. Oh my god. To jest... Ja patrzę na te policzki i ja widzę wiosnę, ja widzę lato. Naprawdę, jakby mam ochotę tarzać się w dopiero co otwierających się kwiatach, w pąkach, jak patrzę na ten produkt. Nie wiem, głupoty gadam oczywiście, ale tak czuję deep inside. Wygląda pięknie, skóra się błyszczy, nie jest obciążona, no po prostu wyblendował się w trzy sekundy z tym bronzerem i stworzył cudowną jedność na mojej twarzy. Ale again, trochę więcej pigmentu by się przydało. Także tylko taka jedna mała informacja ode mnie. I już tutaj te trio do konturowania zamyka oczywiście rozświetlacz o boskim brzoskwiniowym odcieniu. I to jest naprawdę neutralny odcień. On tutaj może wyglądać, jakby był troszeczkę ciemniejszy, ale słuchajcie, on taki nie jest w rzeczywistości. On tak pięknie się wtopił w moją skórę. Wygląda dosłownie, no jakby to była moja skóra po prostu, żeby ona tak błyszczała sama z siebie. Dodał jeszcze więcej tego błysku, takiego nienachalnego, mokrego. O! Umieram po prostu, jak patrzę na tę skórę w tym momencie. Tutaj akurat co do pigmentacji się nie będę czepiała, bo moim zdaniem ona jest taka akuracik w sam raz, ale zobaczcie, znaczy ja nałożyłam jeszcze te produkty, w sensie róż i rozświetlacz na moje powieki. One nie zastygają, także jakby tutaj one oczywiście zbierają się w moich um, załamaniach, aczkolwiek dały jakiś taki fajny, też mokry look na powiekach, który szczerze mówiąc mi osobiście się bardzo podoba. Także no, z tej całej kolekcji trzy produkty do kupienia na sto procent to jest to trio właśnie do konturowania twarzy, to jest hicior za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć każdy. Dobra, Słuchajcie, w tym momencie mamy godzinę siedemnastą dwanaście i rozpoczynamy test trwałości. Zobaczymy, jak to wszystko się u mnie utrzyma. Wy w tym czasie dajcie znać koniecznie w komentarzu, na który z tych produktów się skusicie, albo który Wam najbardziej przypadł do gustu. My rozpoczynamy test trwałości i widzimy się już niedługo. Jest godzina siedem po dwunastej i wracam do Was z podsumowaniem. Słuchajcie, patrząc w tym momencie na moją twarz, pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że ja się wyświeciłam mniej niż zwykle. Także dla mnie to jest y, duży szok, szczerze mówiąc, ale to znaczy, że ta baza trochę tak jakby pomogła mi utrzymać mat na skórze, co było dla mnie totalnie niespodziewane i muszę też powiedzieć, że naprawdę dobrze mi się utrzymał y, ten krem B B, więc it works. Ono naprawdę działa. Moim zdaniem skóra wygląda super. Naprawdę, także to jest wielkie zaskoczenie dla mnie. Także propsy zdecydowane dla tego produktu. Co do tego produktu naprawdę jakby nie mam trochę słów, bo tutaj ta okolica wygląda koszmarnie pod oczami. Chcę już zmyć to wszystko i jakby o tym zapomnieć. Tak się umówmy. Co do konturowania, słuchajcie, mam wrażenie, że trochę wypłowiało. Minimalnie, nie? Tak, tak, tak mi się coś wydaje. E, natomiast, no moim zdaniem cały czas jakby policzki wyglądają bardzo dobrze, soczyście i w sumie chyba o to chodziło. Najbardziej z tego wszystkiego moim zdaniem widoczny jest teraz bronzer i rozświetlacz, jakbym miała powiedzieć, ale ogólnie konturowanie naprawdę się dobrze utrzymało, natomiast jednak patrzę w tym momencie na to, jak wyglądają moje oczy. Tu jakby jest ok, ale minimalnie jednak ten produkt tak jakby sprawia, że troszeczkę tutaj mi się odbił ym, tusz na górnej powiece, także jednak chyba nie wiem, czy jest to najlepszy pomysł, żeby nakładać go na powieki. To już wiecie, każdy musi zdecydować, każdy też ma inną budowę oczu, także it is what it is. Dobra. To by było na tyle, także mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka do góry, albo dajcie mi suba, będzie mi mega miło i mam nadzieję, że niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!